Witam wszystkich, przepraszam wszystkich od razu za przerwę w tym regularnym publikowaniu filmów. To od tej soboty musi się zmienić i od soboty wracamy z tymi 4 materiałami tygodniowo. Tylko że niestety to problemy z stanem, to problemy z utopionym mikrofonem i wiele rzeczy, które wpłynęły na to, że niestety ta regularność się zepsuła. Ale dzisiaj jeszcze dzień bez takiego regularnego filmu jak co czwartek, ale już od soboty wracamy. Tym bardziej dziękuję tym, którzy oglądają, którzy wspierają Patronite, czy też postawienie symbolicznej kawy, więc od soboty wracamy do tego, co było przez ostatnie kilka lat, czyli do publikowania filmów o psach i o kotach. Może formuła się niekiedy zmieni. Niestety moja obecność na waszych ekranach, monitorach to jest niemożliwe do usunięcia, to nie może niestety zniknąć. Tego się nie da wyeliminować, ale mam nadzieję, że taka forma też będzie odpowiednia. Wystarczy nie patrzeć, ponieważ niektórym przeszkadza, że w materiałach o psach i kotach jest również człowiek. Ale takie czasy. I materiały, gdzie były same zdjęcia psów i kotów, już najprawdopodobniej nie wrócą. Ale bardzo Wam dziękuję za cierpliwość. Przepraszam za zaistniałą sytuację, że są te opóźnienia, że jednak tych regularnych filmów nie ma, tak jak to miało miejsce przez ostatnie kilka lat, kiedy to one, to znaczy filmy 4-5 razy w tygodniu prawie były zawsze. Ale od soboty wracamy, od soboty będzie tak jak było, po staremu. No i mam nadzieję, że wrócą też obejrzenia, wrócą też inne rzeczy. Więc przepraszam i dziękuję za wsparcie i miejmy nadzieję, że znowu chęć, czas wróci i będziemy o tych naszych psach i kotach mogli mówić więcej. Może wrócą live'y, zobaczymy. Mam nadzieję, że rozwój tego kanału nie zatrzymał się i że będzie wszystko tak jak trzeba. Więc do soboty. Zapraszam w tym czasie na te moje inne materiały, zapraszam do polecania tego kanału, zapraszam na inne kanały, szczególnie o zwierzętach, ciekawostki o zwierzętach, tam się troszkę więcej dzieje. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. Kanał nie znika, spokojnie, bo i takie głosy się pojawiły. Do usłyszenia i zobaczenia.